W bibliotece w Chełmą spotkanie się odbyło, na które wiele dzieci przybyło. Mama Gabrysia gościem specjalnym tam była, swoimi książeczkami dzieci zachwyciła. Najpierw im bajki dwie przeczytała, a później kolorowanki z książeczek dała. Dzieci na kartkach pomysły na bajki pisały, a później wszystkie razem rymy wymyślały. Wolontariuszki Julia i Dorota im pomagały, nawet razem z dziećmi rysowały. One w sobotę swój czas poświęcają i miło z dziećmi go spędzają. Gabry z mamą uczyli dzieci bajki pisać i rymy wspólnie wymyślać. Zuza o kotkach swoich napisać by chciała, o tym, że Lucek i Maria nie nazwała. Igor na pomysł wpadł wspaniały, żeby klocki Lego ożywały. Kiara z kolei lubi kolorować i potrafi pięknie rysować. Jaki temat bajki Nela napisała, że w pokoju znów nie posprzątała. A Wiktoria gimnastykę trenuje, ale zagrać w piłkę nożną też spróbuje. Kornelia Stich i Angel obserwuje, całym sercem ich miłości kibicuje. A Matylda jaki pomysł miała? O jeździe konnej napisała. Alan autkami bawić się lubi, czasem jakiś pod kanapą się zgubi. Dzieci zadanie od mamy dostały, żeby w domu rymowankę napisały. Na końcu mama Gabrysia dzieci zaskoczyła, w nagrodę tatuaże brokatowe im robiła. Wszystkie dzieci zadowolone były i pisać bajkę się nauczyły. Co te zajęcia dzieciom dają? Wyobraźnię ich pobudzają, uczą dzieci myślenia kreatywnego i nauki języka ojczystego. W bibliotece w Chełmą spotkanie się odbyło, na które wiele dzieci przybyło. Mama Gabrysia gościem specjalnym tam była, swoimi książeczkami dzieci zachwyciła. Gabryś z mamą uczyli dzieci bajki pisać i rymy wspólnie wymyślać. Zuza o kotkach swoich napisać by chciała, o tym, że Lucek i Maria nie nazwała. Igor na pomysł wpadł wspaniały, żeby klocki Lego ożywały. Kiara z kolei lubi kolorować i potrafi pięknie rysować. Jaki temat bajki Nela napisała, że w pokoju znów nie posprzątała. A Wiktoria gimnastykę trenuje, ale zagrać w piłkę nożną też spróbuje. Kornelia, Stich i Angel obserwuje, całym sercem ich miłości kibicuje. A Matylda jaki pomysł miała, o jeździe konnej napisała. Alan autkami bawić siała.
Cześć, z tej strony Agnieszka Szynawa. Piosenka, której właśnie wysłuchaliście, pochodzi z serii książeczek dla dzieci Rymowanki kolorowe i historie odlotowe, których jestem autorką. Jeżeli Wam się spodobała, to proszę zasubskrybujcie mój kanał i zapraszam do odwiedzenia mojego profilu na Facebooku Agnieszka Szynawa.